Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Chciałbyś się dowiedzieć, jak prawidłowo i oszczędnie klarować masło, żeby było tak czyściutkie jak tu na filmie, złociste i można było je długo przechowywać, to zapraszam na film. Idziemy! Tym razem lista składników nie będzie długo, bo będziemy potrzebować ino masło, ale bardzo ważne, żebyśmy mieli metalowe cedzitko i papierowy ręcznik kuchenny. Nie możemy zapomnieć też o wyparzonych krauzach. Na początku masło wciepujemy do gorka. Moc palnika odkręcamy na początku na połowę mniej więcej, żeby się dopasować, przetestować, tak żeby nam to masło nie zaczęło się polić, a się zagotowało. Tu na filmie widzicie to teraz w przyspieszonym tempie, ale warto zainwestować pięć minut więcej i zrobić to porządnie, tak żeby nam to masło nam się nie przypoliło. Masło jak już się prawie całe rozpuści, zacznie nam się gotować. Zjada troszeczkę z prędkością, żebyście mogli zobaczyć, o tak jak tutaj, jak to się naprawdę gotowało. Teraz widzicie, że robi nam się na górze piana. Tej piany właśnie nie zbieramy z góry, bo wtedy większość tego masła będziecie łyżką nabierać i po prostu wyrzucać. Także dlatego pokażę wam oszczędniejszą wersję klarowania masła. Po tych wielkich bąblach idzie rozpoznać, że w maśle jest jeszcze dużo zawartość wody. Tutaj wygląda już to troszeczkę inaczej. Poczekajcie, odsłania wam troszkę ta pianka. Zobaczcie, wszystko co w tym maśle klarowanym no jest niepotrzebne, osiądzie teraz na dół. Też ta piana, musicie ino uzbroić się w cierpliwość. Zwróćcie uwagę na to, żeby przez pomyłkę czasem tego wszystkiego nie zamieszać. Zobaczcie, tutaj te bańki zrobiły się już tak drobne, to znaczy, że tej wody jest w tym maśle już coraz mniej, że już większość odparowała. Zobaczcie na dole, ta serwatka, białko, to co tam leży, się lekko przypaliło, zaczęło się być brązowe. No to oczywiście nie przeszkadza, masło dostało teraz takiego smaku palonego masła i takiego orzechowego aromatu. Jest to po prostu czas, że możemy przelewać te masło do słoików. Bierzemy teraz kuchenny ręcznik. On się składa z większej ilości warstw, także jedna warstwa będziemy potrzebować jako filtr. Jakby my zostawili ten ręcznik cały, po prostu wypiłby on nam te całe masło. A tak zobaczycie, że się nic nie stanie. Zróbcie to delikatnie, sprawdźcie, czy nie ma nikaj jakiejś dziurki. Przy tych cenach masła nie wiem, czy to jeszcze poradnik kulinarny, czy już finansowy, jakby nie było inwestycja.
Nasza warstwa papieru, czyli nasz filtr, wkładamy teraz do metalowego cedzitka i przelewamy masło. Tu nie musicie na nic patrzeć. Wszystko, co jest w tym maśle niepotrzebne, ten papier na pewno zatrzymie. Zwróćcie uwagę, że on w ogóle tego masła nie pije. Tyle, ile nalałem masła, tyle, ile ten papier jest mokry. Także nie ma obaw, że coś się może nie udać. Taki filtr na pewno daje gwarancję, że te masło będzie kryształowo czyste, tak jak żeście widzieli na filmie. Przez ten zabieg klarowania masła podnieśliśmy teraz temperatura dymienia do góry, także masło nie będzie się palić przy smażeniu, tak jak zwykłe masło. Oczywiście jest to też znakomita alternatywa, jeśli chodzi o oleje takie jak słonecznikowe albo rzepakowe, które oczywiście nie są takie zdrowe. Na tym tłuszczu możecie usmażyć dosłownie wszystko. Ja już czuję tego świątecznego, wigilijnego karpia smażonego na tym klarowanym maśle. Mm. Jeżeli zrobicie to prawidłowo, tak jak na filmie, gdzie wszystko jest usunięte, woda odparowała, możecie takie masło przetrzymywać nawet poza lodówką przez pora miesięcy. I dla bezpieczeństwa zakręcą słoiki, jak są jeszcze gorące. Tu musicie uważać, żeby się nie poparzyć. Jak dekle z krauzy, albo po polsku te zakrętki na słoiku będą szczelnie mocno zakręcone. Przy wystudzeniu powinna się zrobić w, w środku lekko próżnia i zaciągnąć te dekle do środka. Tyle ostatnio się godo o zdrowym odżywianiu. Masło klarowane jest jednym z lepszych tłuszczów, jeżeli chodzi o smażenie. Na pewno jest dużo zdrowsze od olejów rzepakowych albo słonecznikowych, takich e, wysoko przetworzonych, jakie idzie kupić w sklepie. Jak żeście widzieli, nie ma z tym tak dużo roboty, a jak żeście dotrzymali do tego momentu filmu, to wydaje mi się, że film wam się spodobał. Chcecie e, wspomóc mój kanał, dajcie łapka w górę, subskrybujcie mój kanał, dzielcie się z linkami z mojego kanału. Ja wam życzę dużo zdrowia i do następnego dania.